W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zatrzymaj się na chwilę. Usiądź spokojnie, oddychaj głęboko i powoli. Wyłącz rozpraszające dźwięki, odłóż telefon. Uczyń teraz ciszę wokół siebie i w sobie. Otwórz swoje serce na obecność Boga, który pragnie spotkać się z Tobą w swoim słowie. On już tu jest. Czeka. Nie musisz nic udawać. Po prostu bądź i słuchaj. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź do mojego serca. Tak często jest niespokojne, rozproszone, przeciążone sprawami codziennymi. Ucisz mój umysł, wycisz moje wnętrze, aby stało się miejscem spotkania z Jezusem. Otwórz moje uszy, abym usłyszał Jego głos. Otwórz moje oczy, abym zobaczył Jego chwałę. Otwórz moje serce, abym przyjął Jego miłość. Naucz mnie słuchać z wiarą, rozważać z pokorą i żyć z odwagą. Przyjdź, Duchu Święty, i prowadź mnie przez to słowo. Z Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszystkim poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. To jest jeden z najpiękniejszych i najbardziej przejmujących momentów całej Ewangelii. Słowa Jezusa wypowiedziane zaraz po wyjściu Judasza. Mrok zdrady zapadł nad wieczernikiem, a Jezus, Jezus mówi o chwale. To może zaskakiwać. Komentatorzy, jak Raymond Brown, papież Benedykt szesnasty, czy święty Jan Chryzostom, podkreślają, że chwała w Ewangelii Jana nie oznacza triumfu ziemskiego, lecz objawienie pełni miłości Boga w krzyżu. Właśnie teraz, w tej dramatycznej chwili Jezus ukazuje najwyższą chwałę, miłość aż do końca. To nie triumf siły, ale zwycięstwo miłości.
Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą. Jezus mówi o krzyżu, który już nadchodzi jako o chwale. W Bożym spojrzeniu chwała nie oznacza sukcesu, ale wierność i miłość. Czy jesteś gotów zobaczyć trudności, krzyż, samotność jako przestrzeń, gdzie może objawić się Boża chwała? Jak pisze święta Edyta Stein, tam, gdzie nie ma już nic, tam zaczyna się Bóg. Jezus nie ucieka, ale zostaje wierny i w tej wierności pokazuje nam Ojca. Przykazanie nowe daję wam. Słowo nowe, kaine, oznacza w Grece coś świeżego, żywego, ożywiającego. To nie tylko nowość treści, bo przecież przykazanie miłości było znane już w Starym Testamencie, ile nowość miary. Tak jak ja was umiłowałem. Jezus kocha do końca, aż po krzyż, bezwarunkowo. Ta miłość nie jest tylko emocją, ale postawą, wyborem, gotowością do poświęcenia, do służby. Jak pisze papież Franciszek w adhortacji Gaude et Exsultate, świętość polega na przeżywaniu miłości w drobnych, codziennych gestach. Jezus nie prosi cię o rzeczy wielkie, prosi o miłość, konkretną, pokorną, wytrwałą. Tą miłością masz być rozpoznawany. Potem wszyscy poznają, że nie po szacie, nie po słowach, nie po wiedzy, ale po miłości. Tylko miłość czyni z ciebie ucznia Jezusa. Wielu ojców Kościoła, święty Cyprian, święty Bazyli, święty Ireneusz, mówiło, że Kościół żyje tylko wtedy, gdy trwa w miłości. Jeśli chrześcijanin nie kocha, staje się antyświadectwem. Kościół, wspólnota, rodzina, przyjaźń nie przetrwa, jeśli nie będzie oparta na takiej miłości. Miłość, która nie szuka siebie, która przebacza, która służy, to trudne, ale możliwe, bo to Jezus pierwszy tak umiłował ciebie. Nie chodzi o miłość za coś, ani do pewnego momentu. Chodzi o miłość mimo wszystko. Miłość, która kosztuje, ale daje życie. Jezus nie mówi, kochajcie się jak umiecie, ale jak ja was umiłowałem. Czyli daje nam sam siebie jako wzór i siłę. To On w tobie będzie kochał, jeśli mu pozwolisz. Czy chcesz na nowo przyjąć Jego miłość i nią żyć?
W jakich relacjach najtrudniej mi dziś kochać tak, jak Jezus mnie umiłował? Czy moje słowa, wybory, sposoby bycia pokazują innym, że jestem uczniem Jezusa? Czy potrafię zobaczyć krzyż, trudność, niezrozumienie, samotność jako miejsce, gdzie mogę oddać chwałę Bogu przez miłość? Zatrzymaj się jeszcze przez chwilę. Pozwól, by słowo osiadło w Twoim sercu jak ziarno. Może zostanie z Tobą jedno zdanie. Powtarzaj je w ciszy, z wiarą. Jezus jest blisko, kocha Cię i zaprasza. Miłuj tak, jak ja Ciebie umiłowałem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Cię błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwaj w pokoju Chrystusa.